Inflacja w Stanach Zjednoczonych spada do 3%, niżej niż oczekiwano. Czy to znaczy, że dodruk coming soon? Jednocześnie Donaldinho mówi o tym, że dolar powinien być wspierany bitcoinem i że on w ogóle jest wielkim zwolennikiem bitcoina, a to ci dopiero zmiana. Niemcy dalej sypią, a bitcoin sobie powoli pnie się do góry. Cześć, z tej strony Mike, witam Was w Crypto News Flashu, czyli 10-minutowym skrócie najważniejszych wiadomości ze świata kryptowalut, technologii blockchain. Zaczynamy! I bez zbędnej zwłoki przechodzimy sobie do rynku, odpalamy stronę i na początku może CoinGecko. Na CoinGecko mamy ostatni tydzień wzrosty, co prawda niewielkie, ale Bitcoin powoli nam tutaj sobie odbija. Zazieleniło nam się tutaj. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają bąbelki, tu będzie troszeczkę lepiej widać. Na ostatnim newsflashu pokazywałem, było czerwono, teraz zrobiło nam się już całkiem zielono. Proszę bardzo, Notcoin 33% do góry, ktoś puścił bąka 20 ponad procent do góry, TIA 33%, także całkiem ładnie to wygląda. I inflacja, o której mówiłem, 3% w czerwcu 2024 roku, jest to mniej niż oczekiwań. Spadek z majowej 3,3%, także być może za chwilę zacznie się dodruk nowych pieniędzy w Stanach Zjednoczonych. Rynek oczekuje obniżek stóp procentowych. Jednocześnie koło kryptowaluty donosi, że 47 tysięcy bitcoinów przepływa z jednego portfela do drugiego, wybucha panika i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Część pieniędzy trafiła do banku, chodzi oczywiście o MTGOX. Wywołano FUD. Zobaczymy, jak długo będzie on trwał. Z kolei, słuchajcie, tokenizacja jeszcze nie umarła, tylko bardziej poważni gracze się tym zajęli. Tak to się w Polsce tokenizacją zajmował? Jak to poszło? Goldman Sachs uruchomił trzy projekty, właściwie uruchomi trzy projekty tokenizacyjne w 2024 roku. Jest to jeden z największych finansowych tutaj wielorybów, jeśli chodzi o rynek tradycyjny. Łączą oni siły wspólnie z Fidelity, no i będą tokenizować. Co ciekawe, słuchajcie, dodatkowo fundusz BlackRock, który ma 9 bilionów dolarów, uruchomił swój w marcu tokenizacyjny fundusz BUIDL, właściwie chociaż może to źle to jest napisane, a może celowo. No i teraz przekroczyło i to 500 milionów dolarów wyceny. No i teraz tak samo w tym roku Goldman Sachs odpali podobny projekt. Z kolei szef CFTC, wbrew temu co mówi Gary Gensler, mówi o tym, że 70 do 80% kryptowalut nie są papierami wartościowymi, a to ci dopiero szpileczka sekowi w życia, wbite w żyć, a to także pan chairman Rosin Behnam.
Powiedział, że 70 do 80% wszystkich kryptowalut to nie są papiery wartościowe. Także słuchajcie, oczywiście powiedział, że Bitcoin i Ethereum to są commodities. Było to, mówi o tym, że potwierdził właśnie Bitcoin i Ethera, no i wypowiedział się na temat innych kryptowalut. Tak, większość kryptowalut to są towary, commodities. Tu jeszcze raz ten sam news o tym. Chodzi oczywiście o to, że Bitcoin i Ethereum to jest tak jakby w stanie Illinois na razie, tak, uznane są jako commodities, taki jest tutaj chyba wyrok sądu. Było przesłuchanie przed Senacką Komisją, no i generalnie gary, gary, michy pobite. Z kolei Warren Buffett wyjaśnia, w jaki sposób on by skończył z problemem deficytów w ciągu 5 minut. Chodzi oczywiście o deficyt w Stanach Zjednoczonych. No to jest ciekawe. Tylko czekajcie, to jest <laughs> przemawiając w 2011 roku dla CNBC, przedstawił plan, twierdzi, że nie zajęłoby to więcej niż 5 minut. No i teraz <laughs> twierdzi, że przegłosowałby prawo, które zagraża członkom, jeżeli deficyt jest większy niż 3%, członkom kongresu, nie do końca. Deficyt more than all sitting members are. Aha! Czyli w momencie, gdy. <laughs> Dobry pomysł, nie? Deficyt rośnie ponad 3% PKB, to wszyscy członkowie kongresu obecni nie mogą ubiegać się o reelekcję. No to no, tak można by powiedzieć, że można powiedzieć, że no jest to rozwiązanie. W Polsce też by zadziałało. Teraz idąc sobie dalej, słuchajcie, Coinbase dalej tutaj chce działać w Kanadzie, uruchomić swoją kryptoinicjatywę w Kanadzie. Chodzi oczywiście o regulacje, no i mówią o tym, że rezydenci mają apetyt na zmiany, tak? Giełda Coinbase jest adwokatem właśnie Digital Asset Revolution, no i mają działać w Kanadzie. Uruchomili podobne inicjatywy już w Stanach Zjednoczonych i w Zjednoczonym Królestwie. No i zobaczymy, jak w tym komunistycznym kraju zostanie to potraktowane. A z kolei, słuchajcie, indeks Fear and Greed spadł do poziomu krachu FTX-a, także sentyment na rynku jest niesamowity, co zresztą widać po opłatach transakcyjnych, ale na tego Fear and Greeda sobie jeszcze spojrzymy. No chociaż nie, zobaczcie, już ruch zaczyna się znowu. Znowu mamy 12 Gwinei. A kto mówił Gwinei? Przechodząc sobie dalej, jeśli chodzi o Bitcoina, to tutaj jest w miarę spokój, jest 6 satoshi na byte, czyli 50 centów. A Fear and Greed Index jest na poziomie 29. No to faktycznie dawno żeśmy, zobaczmy, kiedy był ten 29. No to faktycznie tutaj podaję, że było, no to musimy wziąć maksymalny. No to podobny faktycznie to było tutaj w 22 roku, tak? Było 28, nawet było 7, nie? Gdzieś tam wcześniej. Także no jesteśmy z sentymentem bardzo, bardzo, bardzo słabo, no ale to widać po rynku kryptowalut. Przechodząc sobie dalej, opłaty bitcoina najniższe od lat. Więc jeżeli chcecie zrobić konsolidację portfela, o tym mówiłem już wielokrotnie, na czym to polega. Pamiętajcie, że z waszym portfelem bitcoinowym to jest system UTXO, to jest tak jak z banknotami w portfelu. Jeżeli musicie zapłacić jakąś kwotę, to dajecie banknoty, jeżeli plus oczywiście część tej kwoty idzie na opłatę transakcyjną. Jeżeli nie macie, to wam, krótko mówiąc, sieć wydaje reszty, czyli ta reszta do was wraca. No i teraz im więcej banknotów używacie w transakcji, tym droższa jest transakcja. Ale możecie te banknoty, które są w waszym portfelu, wysłać na drugi adres i wtedy one zamieniają się w jeden banknot o całkowitym nominale, tak w skrócie. Więc możecie wykonać to teraz, kiedy jest tanio, żeby później nie było. Kiedyś była taka osoba, która nazbierała jednego bitcoina z kraników i za przesłanie tego, ponieważ to były bardzo małe kwoty, tych UTXO było bardzo dużo, tych wejść, opłata za przesłanie 0,66 BTC. A słuchajcie, memecoin na Solanie, czyli woda, zdrowia doda, dołączył do nich Ronaldinho, wcześniej Messi, wzrost o 40%, no i ciekawe, jak będzie to wyglądać. Teraz to reklamuje ten, a kursik. Cóż mogę powiedzieć, tutaj macie wybicie szybkie, ale trendzik jest jaki jest. Wszędzie tam, gdzie widzicie celebrytów, to bardzo uważajcie, bo bardzo szybko kończy się to jakimś rugpullem albo innym gównem. A teraz ilość zastejkowanych etherów jest bliska ATH po tym, gdy zbliżają nam się zatwierdzenie ETF-ów, tak? Polymarket mówi o tym, że 90% szans na to, że ETF-y zostaną zatwierdzone do 26 lipca. No i przez to ludzie sobie stejkują ETH. Oczywiście ETF-y ETH nie będą mogły stejkować. Kolejna informacja, słuchajcie, uważajcie na kolejny scam, o którym ostrzega brytyjski regulator. Co ciekawe, ja wczoraj dostałem informację. Dzień dobry, jakiś pewnie Ukrainiec, bo wschodni akcent. Dzień dobry, panie Marcinie, ma pan konto na Binance i likwidacja konta i wypłacić pieniądze. No więc ja nie chciałem się dyskutować, nie chciałem mu się powiedzieć mu idzina i tak dalej. Ja po prostu zablokowałem, zgłosiłem, bo mam taką funkcję i tak dalej, i tak dalej. No i teraz uważajcie na fałszywe maile od tutaj upadłościowych, syndyków masy upadłościowej i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo może być to różnie. No i przechodzimy sobie na końcu. Donaldinho będzie przemawiał na konferencji bitcoinowej w Nashville 27 lipca. Będzie miał 30-minutową przemowę. I teraz, co ciekawe, ogłosił, to jest bardzo specjalny gość, i co ciekawe, ogłosił, że Że Bitcoin, on lubi Bitcoina i w ogóle jeszcze mówił o tym, żeby dolara wspierał. Co ciekawe, Maciek Tomczyk, o ile się nie mylę, ponieważ Kanga organizuje spotkanie, ja to zresztą retweetowałem, ale pokażę, Maciek udostępnił 22, niech ja to znajdę. 22 mamy Kanga on Tour w Białymstoku. Tak, tu jest ten post giełdy Kanga. Na Młynowej 6 będziemy dobrze się bawić 22 lipca. Zapraszam bardzo serdecznie. Tylko czy ja w tym czasie nie będę na urlopie? Dobre pytanie. Ale postaram się być. Dobra. Tak to właśnie wygląda. Przechodzimy sobie do podsumowania. A w podsumowaniu, cóż mogę rzec? Gorąco, upał afrykański, niesamowity. Dzisiaj ma przejść jakaś burza, ale patrzyłem, że się pomyślałem, do przyszłego tygodnia się pomęczymy z tym upałem. Dobrze jest mieć klimatyzację w domu. Polecam każdemu. No i co? Ja uciekam. Pozdrawiam Was wszystkich. Życzę Wam odpoczynku i nie dajcie się ogolić na rynku. Cześć!